Ja pierdolę.
Siema, ja tu na szybko chciałem objaśnić zasady konkursu. Przede wszystkim musicie mnie subskrybować, musicie napisać komentarz o treści Radom Jam plus swój Instagram i dla osób chętnych, co zaraz wytłumaczę, osoby chętne udostępniają trzem swoim znajomym e, ten filmik. I już wszystko tłumaczę. Odbędą się trzy losowania na trzy itemki. Dwa losowania będą dla osób wszystkich, którzy będą mnie subskrybować i napiszą, napiszą komentarz, ale będzie jedno dodatkowe dla osób chętnych, które udostępnią trzem osobom ten filmik i wyślą mi potwierdzenie na mojego Instagrama i będzie po prostu w tym losowaniu większa szansa na wygraną. Także serdecznie zachęcam. No i wszystkie linki do sklepu Smufshopa, do mojego Instagrama macie w opisie, także zapraszam w sumie już do filmu. Siema, jestem tutaj z Kacprem na skateparku. Dzisiaj jest dzień, w którym zapowiadam konkurs, który już tam mogliście o nim słyszeć, z marką Smufshop. Mamy do rozdania e, woski z Radom Jamu, których w ogóle nie ma, więc są limitowane. E, I jeszcze dużo w sumie wlep. W takim wosku, o, jest wlepa Radom Jamu i zajebisty wosk Radom Jamu. Zobaczymy w sumie, jak on działa, czy, czy fajnie, co można robić wosk.
Smarować na przykład murki, rurki.
No to czy, czy dobrze, czy dobrze się po nim po prostu grinduje, fibluje.
Dobra, więc tak, ja jestem streetowcem i pokażę, jak się dobrze jeździ, używając tego wosku.
Teraz ja na ogół. Ja nie jestem streetowcem, dlatego wziąłem dzisiaj paru kolegów, którzy pomogą mi przetestować ten produkt. Zobaczymy, czy on dobrze działa, czy po nim dobrze się robi grindy.
Instagram, Kacper Parka. Instagram, Jeppa Dud. Bo jeszcze dla Jeppy i mam ogromnego penisa, więc wbijajcie, sprawdzajcie to i obczajcie naszego parta, do którego link będzie w opisie. Tyle, masz to kurwa wstawić.
No i z marką Smufshop też zorganizowaliśmy taki kodzik D I F pięć, który daje Wam pięć procent zniżki na cały asortyment sklepu. Serdecznie zapraszam, bo od tego dnia, czyli od piątku, w którym ten film jest, będzie trwał on tydzień, więc mam nadzieję, że skorzystacie. Zawsze te pięć procent coś da. Także zapraszam do filmu. Jak coś dla niekumatych, Parka, czyli Kacper, reprezentuje street w tym filmie, a ja park. Tak pół na pół, bo za bardzo jestem taki wżyty w park, jestem takim zagorzałym parkowcem. Także od razu przepraszam, że ode mnie nie ma za dużo takich streetowych filmików, znaczy w sensie klipów, no.
Był pełny.
Mam pomysł. Pstryknij i się pojawimy na nowym skateparku.
Cringe. Mogę ci dupę pokazać.
No wiem, dawaj. O, wow! <laughs> Jesteśmy już na innym skateparku.
Nie rób tak, kurwa.
Pogo! Pogo! O siema stary! Cześć o marce Smufshop, która organizuje konkurs?
Siemano.
No, żartuję. Dobra, nie będziemy robić to co Shopee. Eee, chciałem jeszcze raz poinformować, że organizujemy z marką Smufshop e, konkurs na trzy e, woski z Radom Jamu, które są limitowane, bo nie ma ich aktualnie na sklepie. Są, będą trzech zwycięzców i jeszcze masę wlep. Także myślę, że warto wziąć udział w konkursie.
I jeszcze bardzo ważna rzecz, ponieważ że jestem riderem Jeppy. Tutaj macie Instagram Jeppy, tu mój i w linku jeszcze raz link do parta mojego oraz Kuby Grendy from Boat City to Jeppa, więc no. Yo.
Yo.
Yo.